A cieszę się niezmiernie, że obecny nasz rząd też bardzo troszczy się o rodzinę. A wyrazem zatroskania naszego rządu o rodzinę było pierwsze pięćset plus dla każdego dziecka. Czy to nie piękne? I wy przynosicie pięćset złotych teraz rodzinie. Do osiemnastego roku życia będziecie te pięćsetki każdego miesiąca dawali swoim rodzicom. Czy to jest piękne? trzysta złotych dostaniecie jako wyprawkę na początku roku szkolnego, prawda? Żeby rodzice wam kupili przybory szkolne. To jest bardzo ważne. Już to odciąża budżet rodziców. A także państwo się troszczy i daje dotacje na szkoły, na szpitale dla dzieci, kliniki dla dzieci, bo dziecko jest najpiękniejszym skarbem. Dlatego Ojciec Święty wiele razy przypominał, że jeżeli państwo, rząd troszczy się o dzieci, to jest wtedy to państwo silne i bogate, bo przyrost dzieci świadczy o wielkości i mocy każdego państwa.